小松菜、小松菜、小松菜、小松菜。
Za sceną szykuje się mała grupa biedroneczek. Szanowni Państwo, już za momencik przed Wami Przedszkole Samorządowe numer 1 w Niepołomicach, a pierwsza piosenka, którą dla Państwa zaprezentują, to Hej na krakowskim rynku. Państwo biją brawo, a my występujemy. Przedszkole Samorządowe numer 1 w Niepołomicach, grupa Biedroneczki przed Państwem.
Brawo! Brawo!
Machamy, proszę Państwa, pokazujemy, tu jestem, tu jestem. Wyciągamy telefony, aparaty fotograficzne. Zapamiętujemy przepiękny występ grupy Biedroneczki. My jeszcze przez chwilkę dostarczymy wszystkie niezbędne mikrofony.
Hej, na krakowskim rynku maki i boboje, maki i boboje, chłopcy i dziewczęta, malowane stroje, chłopcy i dziewczęta, malowane stroje. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku gołębie zleciały, Gołębie zleciały. Słychać, jak tam grają mariackie hejnały. Słychać, jak tam grają mariackie hejnały. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku kręcą się górale, kręcą się górale. Sprzedają serdaki, kupują korale. Sprzedają serdaki, kupują korale. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Hej, nasz kochany Kraków z Wawelu wyżyny, z Wawelu wyżyny. Z daleka spogląda na polskie krainy, z daleka spogląda na polskie krainy. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.
Brawo, brawo, brawo! Grupa Biedroneczki. A już za chwileczkę przed Państwem Jestem sobie Krakowianka.
Jestem sobie krakowianka, po Krakowie ubrana, od wieczora do poranka śpiewam sobie na na na. Hop, hop, oj na na,
Wielkie brawo, proszę Państwa. Grupa Biedroneczki z przedszkola samorządowego numer 1 w Niepołomicach przed Państwem. I trzeci utwór, taniec Krakowiak. Państwo biją brawo, Biedroneczki występują dla Państwa.
Brawo, brawo, brawo! Grupa Biedroneczki z Przedszkola Samorządowego numer 1 w Niepołomicach wystąpiła dla Państwa. Wielkie brawa dla nich. A chodźcie jeszcze do przodu, tam wszyscy czekają, żeby was oklaskiwać. Podejdźcie, podejdźcie, będzie lepsze zdjęcie, bo trochę jaśniej, dobra? Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Brawo!
Rączki do góry i ukłon. Rączki do góry i ukłon. A wszyscy wiwaty, wiwaty.
Brawo!
Ale im się z tej sceny nie spieszy. Szanowni Państwo, wy bijecie brawo. Oni wam machają. Scena w rynku znana jest z tego, proszę Państwa, że bijemy brawo bezustannie, cały czas, czyli macie jakieś 10 godzin pracy dzisiaj. Bijemy, bijemy, bijemy. Ja gdzieś słyszę jeszcze wow, wow, hurra, wspaniale. Fantastyczne te nasze grupy przedszkolaków występujące na scenie w parku podczas 33.